Kocham cię, mamo.
Za to, że zawsze we mnie wierzysz.
Za to, że jesteś. Bo martwisz się o mnie. Za to, że mnie rozumiesz.
Za to, że mnie kochasz.
Za twój uśmiech. Za to, że mnie doceniasz.
Za wspaniałe dni.
Kocham cię, mamo! Dałaś mi życie, a co ja mogę zrobić dla ciebie?
W tym radosnym dniu przyjmij ode mnie moc życzeń.
I buziaka, którego należy ci się każdego dnia. Mam dla ciebie bukiet życzeń, moja mamo kochana.
Niech twa buzia będzie zawsze tak słonecznie roześmiana.
Niech ci szczęście oraz zdrowie nieustannie dopisuje.
Niech się twe skryte marzenia każdym dniu realizują.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może też, i nie pytaj Mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Dla mamy. To nie my daliśmy ci życie, to życie dało nam ciebie. Kochana mamusiu, jesteśmy, gdy ty będziesz w potrzebie, jesteśmy też, gdy jest wszystko ok. Mamusiu, często się do nas śmiej.